Także to zobaczymy na stole w przyszłości. To stek świeżo po wyjęciu z drukarki 3D. Został wymyślony przez bioinżyniera Giuseppe Scionti, który w Hiszpanii stworzył pierwszy stek drukowany 3D z białek roślinnych. Wegańskie mięso, które smakuje jak prawdziwy stek.
Hay muchas alternativas en el mercado, pero se trata sobre todo de carne procesada, lo que imita carne procesada, hamburguesas, albóndigas, salsichas.
Na rynku istnieje wiele alternatywnych rozwiązań. Są to jednak podróbki, które imitują przetworzone mięso, jak hamburgery, klopsiki czy kiełbaski. To, co jeszcze nie istnieje, to stek o konsystencji wołowiny lub wieprzowiny.
Lo que no existe, lo que es el santo grial de la carne alternativa es un bistec.
To ewenement na skalę światową. Stek składa się z białka w proszku z grochu, wodorostów, ryżu i soku z buraków dla zabarwienia. Ta surowa masa jest prasowana przez drukarkę w cienkie włókna. Drukowanie steku trwa 20-40 minut. W restauracji dla smakoszy w północnej Hiszpanii szef kuchni Josef Sanitias porównuje stek z drukarki z prawdziwym mięsem.
Pues una carne es carne normal y la otra es esta carne 3D.
Tutaj mamy normalny kawałek mięsa, a ten jest z drukarki 3D.
Lo que no se pensará nunca es que esto es vegetal, esto seguro.
Trudno uwierzyć, że jest roślinny. Tekstura zupełnie jak prawdziwe mięso.
Porque la textura.
Sztuka mięsa bez mięsa, za to z drukarki 3D. To jeszcze prototyp, ale wkrótce będzie produkowany w większych ilościach.
Ya el mes que viene o el después tener algo ya presentable, algo superior a lo que ahora se está como sustituto de carne actualmente en los restaurantes.
Wkrótce będziemy mieli w ofercie coś, co jest znacznie lepsze niż substytuty mięsa, które obecnie są dostępne w restauracjach. Zatem wegański stek, także tego możesz spróbować w nowym roku.